Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie trochę o gupikach chciałem moich tu powiedzieć, ale zanim to, to muszę powiedzieć, że no, ucieszyłem się, bo zorientowałem się w ogóle całkiem nie tak dawno temu, że pan Wiesław Smurzyński wrócił na YouTube'a. No ucieszyłem się, bo powiem, że się stniłem trochę za skalarami na kanale pana Wiesława Smurzyńskiego. Pozdrawiam serdecznie, jeśli to ogląda. No, stniłem się za tymi skalarami. Piękne, duże skalarki, eleganckie rybki. I się stniłem za tymi skalarami, więc jak zobaczyłem, że wrócił, to się mega ucieszyłem. Od nowa subskrypcja oczywiście na kanale pana Wiesława zostawiona. No bo kto nie chciałby takich akwariów i ryb oglądać, jakie pan Wiesław pokazuje? No kto, kto by nie chciał? No. Ja na pewno chcę. I pewnie jeszcze wielu takich, którzy chcą. Więc osobiście na swoim kanale jeszcze mówię, że aby ktoś, kto ogląda mnie, nie widział ryb pana Wiesława, to niech do niego wchodzi, zagląda i ogląda jego ryby i słucha jego wiedzy. Także zapraszam wszystkich na kanał pana Wiesława Smurzyńskiego. No, fajnie, fajnie, że wrócił, bo naprawdę konkret, konkret wiedza, konkret ryby, konkret akwaria, no, czego chcieć więcej. Wchodzić, ucho cieszyć, oko cieszyć i podziwiać. I tyle. No, także oficjalnie na swoim kanale zapraszam na kanał pana Wiesława Smurzyńskiego. I to tyle tytułem wstępu. Co u moich gupików? W sumie nie za wiele. Tak jak widzieliście kiedyś we filmie, tak i w tym, gupiki pływają w tej i z powrotem. Cały dzień, dwadzieścia cztery na dobę. Pływają w lewo, w prawo, w prawo, w lewo. I buch w drzewo. A że drzewa nie ma, to w roślinkę. Albo filtr czy grzałkę. No i tak to wygląda gupicze życie. Stare gupiki niestety padają. Przykładowo ten samiec, którego dostałem od znajomego, ten duży z czerwonym ogonem ze starości. No niestety starość nie radość, ale jest tu dużo młodych, a z kolei młodość nie wieczność, ale póki są młode, to na pewno coś pożyją, popływają. No i widzicie, moje gupiki, moja samiczka, o ta tutaj z żółtym ogonkiem, z mojego chowu od maleńkości, piękny endlerek z krzyżówka z pawimoczkiem, e, krzyżówka endlera z pawimoczkiem. No i tak to wygląda, słuchajcie, te gupiki tutaj moje. Akwarium funkcjonuje dziewięć miesięcy, dziewięć miesięcy temu je tutaj postawiłem, zalałem. Wtedy sprawdziłem dokładnie, więc stąd wiem, że jest dziewięć miesięcy już. No i rybki pływają.
Stare niestety umierają, ale są młode, które żyją. No i podmianki muszę zrobić jutro, podmiankę tutaj. Znowu wodziunię im osolić troszkę, jak to dla żyworódek. Żyworódka ma to do siebie, że przemiana materii jest u tej ryb, u ryb żyworodnych dosyć duża i szybka. I dlatego no raz w tygodniu podmianka wody u żyworódek, jak i u innych rybek akwariowych. Oczywiście te inne jajorodne mają mniejszą, ale raz w tygodniu rybkom wymienić trochę wody, dać im świeżej, niezużytej wody, to oczywiście na, na plus dla akwarium i dla istot w nim żyjących. No i słuchajcie, no nie robiłem ostatnio przez swoją chorobę, przez swoje przeziębienie i widzę, że żyworódki już mi to pomału tutaj pokazują po sobie, że chcą tej świeżej wody, więc jutro ją dostaną, jutro tu będę robił podmiankę dla nich i super, wszystko żyje, rybka pływa. Jeśli rybka pływa, woda mokra, przeźroczysta, to akwarysta zadowolony. I ja taki jestem z tych gupiczków. No tu niestety mój kolejny stary samiec, o, staruszek na wykończeniu, niestety starość, a reszta młode, młode cielaki szaleją i jest super. Także co u gupików, wszystko dobrze. Dziękuję za oglądanie. Napiszcie, co byście w kolejnym filmie chcieli zobaczyć. No i cześć.